Dziś, siedząc przy biurku, zacząłem coś planować. Nie dlatego, że musiałem. Nie z obowiązku. Po prostu poczułem przypływ chęci. Nagle przyszła do mnie jakaś wizja. Pomysł. I zanim się zorientowałem, już zapisywałem pierwsze kroki, kombinowałem, jak to mogłoby wyglądać. W środku pojawiła się taka dawno nieodczuwana ekscytacja. Nie euforia. Tylko ciepłe, spokojne, to może być dobre. Ja mogę to zrobić. Ja tego chcę. I poczułem się inaczej niż przez ostatnie tygodnie. Lżej. Prawdziwiej. Bardziej sobą. Znasz to uczucie? Kiedy przez długi czas działasz z automatu. Z listy rzeczy do zrobienia. Bo trzeba. Bo wypada. Bo ktoś czeka. I nagle pojawia się coś, co nie jest przymusem. Tylko twoje. Zrodzone w środku. Z serca. Z cichego pragnienia, które zbyt długo nie miało przestrzeni, żeby się odezwać. I to może być coś małego. Zorganizowanie wyjazdu. Pomysł na nowy projekt. Zmienienie czegoś w domu. Albo nawet zwykła myśl, chcę wreszcie spróbować czegoś, co odkładałem. I to jest ten moment, kiedy z wewnętrznego zimna wychodzisz na swoje własne słońce. Nie jako ktoś, kto już wszystko wie. Nie jako ktoś, kto ma pewność sukcesu. Ale jako ktoś, kto znowu czuje. Że chce. Że może. Że coś jeszcze przed nim. I nagle świat nie jest już taki pusty. Bo twoje wnętrze zaczyna wibrować inną energią. Energią twórczą. Ożywczą. Zrodzoną nie z konieczności, tylko z chęci. Pamiętam, jak dawno temu, po bardzo trudnym czasie, zaplanowałem pierwszy spacer poza moją codzienną trasą. To był drobiazg. Ale pamiętam ten błysk w sobie, idę gdzieś, gdzie jeszcze nie byłem. Robię coś nowego. Sam dla siebie. I choć trwało to krótko, w moim sercu coś wtedy przeskoczyło. Pojawiło się, a co, jeśli mogę więcej? I to pytanie zostało.
Bo planowanie, które pochodzi z wnętrza, nie z kalendarza, to pierwszy krok ku zmianie. Nie tej zewnętrznej. Tej najważniejszej wewnętrznej. Więc jeśli dziś, nawet na chwilę, poczułeś ten błysk, nie uciszaj go. Nie umniejszaj. Nie mów sobie, to głupie, to się nie uda, to nie ma sensu. Ma. Bo każde poruszenie w środku to znak, że nadal w tobie coś żyje. I że nadzieja nie zniknęła. Po prostu czekała. Na moment, w którym znów dasz jej głos. A teraz właśnie to zrobiłeś.